Więc podjęliście z żoną wspólną decyzję, kupujecie dom. Piękny, duży, inteligentny. Pierwsze co, to oczywiście konsultacje żony, koleżanki też mają kilka pomysłów, wszystkie akceptują. Czujesz ten dreszcz? To nie może być trudne, na pewno sobie poradzisz. Zaczynasz jak zawsze ogłoszenia. Godziny przed komputerem, zarwane noce, rezygnacja z hobby, po prostu masakra. Czekaj, masz coś. No to teraz już z górki. Jeździsz, oglądasz, szukasz. I jednak nie. Za daleko, za głośno, stajnia przy domu to jednak nie jest dobry pomysł. Teraz szukasz już na poważnie. Dzwonisz dosłownie do wszystkich. Postanawiasz zobaczyć wszystko, więc jeździsz jeszcze dalej, ale nic nie możesz znaleźć. Wracasz do domu w nocy i dalej sprawdzasz ogłoszenia. Kiedy to się wreszcie skończy? I nagle dowiadujesz się, że jest ktoś. Dzwonisz do niego, umawiasz się, oglądasz dom, kupujesz dom. I nadchodzi euforia, poczucie sukcesu, czas się tym pochwalić. Dom jest centrum spotkań, każdy gratuluje. Jesteś gość. Udało ci się. A zajęło ci to raptem wieczność.